Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V, gdzie pokażę Wam dzisiaj grę pod tytułem Kroniki Zbrodni, seria Millennium dwa tysiące czterysta. Jest to trzecia część trylogii. Mieliśmy już e, grę tysiąc czterysta, tysiąc dziewięćset i teraz mamy dwa tysiące czterysta, e, czyli mamy kolejny okres historyczny, tym razem futurystyczny. Przenosimy się do przyszłości, gdzie ta przyszłość cyberpunkowa, wiecie, korporacja, jakieś wirusy, ludzie z wszczepami i my tam po środku, czyli policjantka, była policjantka, która zawiodła się swoimi przełożonymi, zawiodła się swoją pracą, ponieważ to byli źli jednak ludzie i postanowiła sama na własną rękę walczyć ze złem i występkiem i pomagać temu dziwnemu miastu, jak również ludziom, którzy w nim mieszkają, właściwie może to przede wszystkim. Wydaje mi się, że bardzo dobrze wydawca Lucky Duck Games wstrzeli się w premierę tej gry, bo wreszcie cyberpunk potaniał, a po drugie, wiecie, premiera nowego Matrixa. Tak więc jeśli komuś mało gry komputerowej, komuś mało filmu, to teraz jeszcze może sobie pograć w grę planszową, ale taką, przy której będziecie bardzo często korzystali z telefonu. Jeśli Was nie odstraszyłem, zapraszam na materiał. Dobra, zanim zaczniemy i przejdziemy sobie do samej rozgrywki, którą Wam po prostu pokażę, musicie wiedzieć, że do gry potrzebna jest aplikacja. Bardzo proszę, to jest ta aplikacja darmowa, można sobie ją po prostu ściągnąć i dzięki tej aplikacji dostajecie dostęp do każdej z wersji gry. Nas w tym momencie interesuje gra dwa tysiące czterdzieści, nasza futurystyka i jak teraz zobaczycie, mamy sobie takie trzy łącznie scenariusze, mniej czy bardziej ze sobą powiązane. Mamy coś takiego, co nam pomoże wejść do samej rozgrywki. Mamy scenariusz jeden zamykający, a natomiast my zajmiemy się tym, które znajduje się w środku, na który składają się trzy scenariusze. Łącznie cała gra składa się z pięciu scenariuszy i przejście każdego z nich no troszeczkę zajmie, co za chwilkę Wam też pokażę. My na razie wybieramy sobie upadek i kara i zaczynamy. Pamiętajcie, że każdy z tych scenariuszy będzie miał nieco inną em, trudność, tak więc niektóre łatwiej, niektóre trudniej, ale co tam. Przejdźmy sobie już do tego materiału, będę Wam wszystko pięknie czytał, będąc Waszym narratorem. Tak więc dobra, jesteśmy już naszą bohaterką, e, mamy już przygotowaną całą planszę. W trakcie rozgrywki będę Wam wszystko tłumaczył. Oczywiście, tak jak mówię, można byłoby e, przeczytać sobie instrukcję, która jakoś specjalnie długa i skomplikowana nie jest, ale w tym scenariuszu wprowadzającym wszystkiego Was gra nauczy, a co najważniejsze, korzystania z tej aplikacji, co, gdzie, z czym się skanuje, ponieważ no, skanowanie tutaj będzie na porządku dziennym. Tak więc na razie dowiadujemy się, że na Twoim wyświetlaczu pojawiają się rozbłyski czerwonego światła. Po chwili gasną, gdy umieszczasz implanty w gniazdach. Iskry wyładowań elektrycznych przeskakują Ci między palcami i przez moment rozświetlają pogrążone w mroku wnętrze Twojego mieszkania. W końcu udaje Ci się uruchomić system. I teraz gra prosi nas po to, żebyśmy umieścili sobie nasze dwa implanty. Jeden jest to paralizator, a drugi jest to skaner ciała, o czym oczywiście gra nas poinformuje, przeklikamy się i tyle.
Słyszę krakanie kruka. To jest nasz przyjaciel. To sygnał przychodzącej wiadomości. Nadawcą jest twój stary znajomy, Louis Crozier, szef ganku nazywanego złomiarzami. Louis wygląda na niezwykle roztrzęsionego. No i teraz szukamy sobie tego typka, czyli naszego Louis, czyli jest to gość trzydziestka numer. Odszukujemy sobie z pliku kart postaci. Mamy sobie tego gościa i dlaczego ty jesteś taki strasznie roztrzęsiony? Na razie jeszcze nie wiemy, gdzie ten typek jest, więc sobie go gdzieś kładziemy. Prosi, żebyś jak najszybciej spotkał się z nim w pewnym miejscu na złomowisku E. No i sobie teraz szukamy tegoż złomowiska. Mamy tutaj, mamy, jest nasze złomowisko. Mamy już spotkanie z tym człowiekiem e, zapewnione. Mamy człowieka dopasowanego do miejsca. No i dalej sprawdzasz jeszcze raz sprzęt, przywołujesz kruka i zbierasz się do wyjścia. I bardzo proszę, witamy w świecie gry. I teraz to, gdzie pójdziemy, co zrobimy, zależy tylko od nas. No i więc oczywiście, skoro zostaliśmy poproszeni o przybycie, tak więc od razu idziemy na miejsce, skanujemy sobie to miejsce i po zeskanowaniu zostaniemy przeniesieni. Gra czasowo nam to wszystko dolicza. Złom i sterty gruzu dotarłaś do zapomnianej części miasta, która nadal znosi ślady dawnych wojen. Wydaje się, że błyszcząca w oddali kopuła Belcore należy do zupełnie innego świata niż to odludne miejsce. Kiedy przedzierasz się przez ruiny, dostrzegasz też coś nowego. Kilka automatycznych stacji monitoringu otoczonych kamerami. Białe, błyszczące obudowy wyglądają w tej okolicy dość dziwacznie. Docierasz w końcu na miejsce wskazane przez Louis. Czekają już na ciebie. Niedawno rozegrały się tu dramatyczne wydarzenia. Pośród tej żelastwa, tego żelastwa odnajduje dwa ciała. Jeden z nich, zero siedem, wygląda na członka gangu miejskiego. Odnajdujemy sobie typka. Bardzo proszę, to jest ten człowieczek, ale również drugi e, trup tym razem wygląda jak mundur straży Belcore, czyli takiej, wiecie, wrednej korporacji, która na pewno się upomni o swojego człowieka. No i teraz co robimy? Teraz możemy sobie wejść w tryb szukania śladów. Kiedy sobie to coś klikniemy, no to e, zostaniemy poproszeni o wybór, czy chcemy oglądać to z okularami lub bez. Ja nie jestem taki bogaty, więc nie mam takich okularów i aplikacja rozpocznie nam odliczanie do przejścia do pewnej lokacji. No i teraz bardzo proszę, możemy oczywiście sobie poruszać tym telefonem i sprawdzać, gdzie jesteśmy, ale również możemy sobie spokojnie przeklikiwać palcem i sprawdzać. Jeden ziomeczek leży e, martwy jak długi. Drugi ziomeczek też jak najbardziej leży. Bardzo proszę, tutaj ktoś poleciał strzałem ostrzegawczym w głowę, a dalej mamy taką odci fabrykę, złom raczej to jest yy, i możemy sobie przejrzeć, szukając takich rzeczy, które naprowadzą nas na Ślady. Zobaczyliśmy już, jak wygląda miejsce zbrodni, wiemy, że mamy dwóch denatów, no to oczywiście warto byłoby sobie porozmawiać z tym naszym ziomkiem, tak więc oczywiście musimy zeskanować jego kod. No i mówi, że szkoda, że spotykamy się w takich okolicznościach, ale cieszę się, że tu przyszłaś. No dobra, sytuacja jest taka, że leżą tu zwłoki strażnika, czyli żeśmy się nie mylili, a to oznacza, że mamy bardzo... Eh, <clears throat> trudną sytuację aktualnie. No i jedziemy dalej. Sama wiesz, jak jest. Nikt o zdrowych zmysłach nie zamordowałby strażnika. No chyba że w obronie własnej. Musisz ustalić, co tu się wydarzyło. Udowodnij, że ten człowiek przyczynił się do swojej śmierci. Więc widzimy, jakie tutaj próbuje nas nakierować na jakieś zlecenie. Mamy w straży paru znajomych. Spróbuj pogadać z sierżantem Fabronem zero trzy z, komita- z komisariatu A. Powinien coś tam wiedzieć. Tak więc w tym momencie pojawi się nam dostęp do kolejnej lokacji. No i w tym momencie bierzemy sobie, szukamy elementu A, bardzo szybko sobie go znajdujemy i pyk. I teraz szukamy sobie naszego sierżanta Fabrona. Fabron, Fabron, już sprawdzamy, gdzie ty jesteś. Szukamy sobie zero trójki, zero trójka, zero trójka, zero trójka, gdzie ty jesteś? Jesteś. W takim razie tutaj jest ten człowiek, który może nam w czymkolwiek pomóc. No ale oczywiście warto byłoby teraz sobie jeszcze sprawdzić. Nie był uczciwym łapsem, czyli ten policjant. W końcu się doigrał, ale Belkor na pewno nie odpuści. Ok, czyli mamy historię jakąś typa z policji, który pewnie miał jakieś szemrane interesy i pewnie jakiś gość z gangu go sprzątnął. Idź do komisariatu i pogadaj z tym Natanem Farbonem. No okej, bardzo fajnie, ja tam się cieszę, ale pamiętajmy, że zakończymy sobie teraz rozmowę. Pamiętajcie, że mam wszczep do sprawdzenia tego, co kto ma w organizmie. No i teraz sprawdzamy sobie, czy na przykład ten ziomek ma coś w ciałku. I proszę, tomograf wskazuje, że mężczyzna z raną postrzałową w czole miał także spore stężenie narkotyków. No to sprawdzamy sobie, jakie to są narkotyki. Bardzo proszę, tu jest rzecz, którą mamy i pewnie też warto byłoby to za chwilkę sprawdzić. No ale dobra, skanujemy sobie dalej i tym razem zobaczymy, czy ten ziomek miał coś w ciele. Nie, ten po prostu zginął trafiony wiązką, czyli też w sumie nas naprowadza, co z tym człowiekiem się stało. No dobra, no to warto byłoby sobie jeszcze pogadać z tym ziomeczkiem o tym, co udało nam się znaleźć tutaj. Tak więc znowu będziemy sobie skanować, no i dowiadujemy się, że mówisz, że strażnik zero jeden był naćpany, to za mało, żeby zwalić na niego całą winę, ale chyba warto sprawdzić, skąd brał towar. Może Dai Lung będzie coś wiedział, więc odszukujemy sobie gościa Dai Lung, który jest jedenastką, tylko jeszcze nie za bardzo wiemy, gdzie ten ziomek się jeszcze znajduje. Więc pewnie naszym zadaniem będzie również, żeby odnaleźć sobie tego e, typka. Ale zapytajmy sobie o tego Dai Lunga.
Człowiek bezimiennego, bardzo proszę, czyli kolejna jakaś dziwna postać, która nam się pojawia, czyli mamy bezimiennego, nie wiadomo gdzie on jest, mamy jakiegoś Dailunga, czyli coraz więcej nam tutaj zaczyna się w tej sprawie pojawiać. No i teraz e, chyba tutaj już nie mamy niczego szukać, tak więc nasze kroki będziemy kierowali do komisariatu, który leży w lepszej części miasta. No i tutaj spotyka nas jakaś sekretarka, tak więc znajdźmy sobie sekretarkę zero pięć, bardzo proszę. Która to sekretarka? Tratatata jest osobą nas przyjmującą. No i słuchajcie, tak właśnie wygląda rozgrywka, czyli będziemy poznawali osoby, skanowali różnego rodzaju przedmioty, dowiadywali się coraz więcej nowych rzeczy, dostawali dostęp do jakichś nowych opcji dialogowych. Warto byłoby również wracać do różnych miejsc, do swojego również miejsca, czasami agresywnie używać różnych wszczepów, używać naszego kruka do szukania pewnych osób, których jeszcze nie wiemy, gdzie się znajdują. Tutaj trzeba bardzo, ale to bardzo myśleć niestandardowo, ale ogólnie mechanikę poznaliście. No ale jak będziemy kończyli naszą sprawę? Otóż w aplikacjach e, mamy taki element zakończ sprawę. Kiedy klikniemy sobie zakończ sprawę, musimy tam powstukiwać kto, gdzie, kiedy, jaki, z kim i aplikacja nam powie, czy mamy rację, czy <laughs> możemy spróbować jeszcze raz. Więc tak wygląda sama rozgrywka. Natomiast jeśli chodzi o wykonanie, mi absolutnie bardzo się podobają czy postacie, czy prześlicznie wyrysowane lokacje. Jeśli byłoby to sprzedawane w formie plakatów, albo po prostu można byłoby sobie wziąć tapetę na komputer, na pewno by się u mnie znalazło, ponieważ jest to wyrysowane ślicznie. Natomiast jeśli chodzi o samą rozgrywkę, doskonale wiem, jaka teraz dyskusja może się rozpętać pod tym materiałem, tak jak pod każdą grą z serii Kroniki Zbrodni, że o matko, czy to jest jeszcze gra planszowa, dlaczego używamy tu aplikacji, o matko, moje oczy się męczą. Słuchajcie, po pierwsze, jeśli nie lubicie takich gier, to nie psujcie komuś zabawy w komentarzach. Po drugie, wydaje mi się, że akurat seria dwa tysiące czterysta, czyli futurystyczna, cyberpunkowa, najbardziej jest uprawniona w używaniu tego rodzaju rzeczy niż na przykład tysiąc czterysta i tysiąc dziewięćset, tak? No bo tutaj, tak jak mówię, przyszłość, więc z komórek pewnie tak czy inaczej jakoś będą korzystali, może już będą wszczepy tutaj, nie wiem, gdziekolwiek, więc akurat sobie ten temat zostawmy. Mi akurat to nie przeszkadzało, z mechaniką bawiłem się bardzo dobrze, zresztą widzieliście, jak można sobie tworzyć te połączenia. Polecam jeszcze, żebyście przy grze mieli taki notatnik, ja zawsze taki notatnik mam i sobie piszę, aha, ten był taki, ten był taki, czyli taki notatnik detektywa. To pod względem mechanicznym działa naprawdę bardzo dobrze i jesteście w stanie się wkręcić w bardzo dobrze napisane historie. Natomiast jeśli chodzi o samą grę, przestrzegam przed takim mroczniejszym, dystopijnym, narkotycznym wręcz klimatem, ponieważ tutaj na te rzeczy trzeba byłoby uważać, ale jeśli kogoś to nie razi, to bardzo proszę. Zwracam też uwagę na to, że będziecie musieli się w tej serii przestawić na nieco niestandardowe myślenie. Wiecie, tu wszczepy, tu trzeba go zeskanować, tutaj jest elektronika, więc to myślenie nie będzie takie jak w serii tysiąc czterysta, tysiąc dziewięćset, gdzie do pewnych rzeczy mogliśmy się przyzwyczaić lub być pewnymi, a teraz to myślenie będzie musiało być bardziej abstrakcyjne. Więc jeśli lubicie tego rodzaju gry, nie przeszkadzają Wam telefony i lubicie taki mroczniejszy klimat, to Kroniki są dla Was. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!